Ta postawa bardzo pomaga w życiu. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik. Moi drodzy, jesteśmy na etapie rozważania Księgi Rodzaju, kiedy patriarcha Jakub, któremu poświęcono bardzo dużo miejsca w Księdze Rodzaju, w Piśmie Świętym, jest na łożu śmierci. Przywołuje swoich synów i teraz ojciec wypowiada swój testament. I te pouczenia, te wskazania, podsumowania życia są także pełne mądrości. Zachęcam, abyśmy otwierali na te nasze serca na tę Bożą mądrość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie dary, za dary, których mi udzielasz. Dziękuję Ci za dar mądrości. Do tego, abym żył w sposób mądry, czyli tak wykorzystywał moje życie, tak szedł przez życie, abym ostatecznie doszedł do zbawienia. Dobry Boże, proszę Cię, aby w tym wszystkim towarzyszyło mi wstawiennictwo Matki Najświętszej, która jest stolicą mądrości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z czterdziestego dziewiątego rozdziału Księgi Rodzaju, od wersetu trzeciego. Rubenie, Tyś moim pierworodnym, moją mocą, księciem moich dzieci, nieustępliwy w wytrwałości, nieustępliwy w zuchwalstwie. Jak woda się spieniłeś, lecz wrzeć nie powinieneś. Tyś bowiem wszedł do łoża swojego ojca, skalałeś wtedy posłanie, z którego wyszedłeś. Kiedy patrzymy na ten czterdziesty dziewiąty rozdział, on trochę różni się co do języka, stylu, pewnego układu, różni się od wcześniejszych rozdziałów, które miały formę bardziej opowiadania, a tutaj Mamy już trochę inny układ. Nie tyle może wiersz, ale to już nie jest takie typowe opowiadanie. Mamy tutaj różne takie porównania, przenośnie, metafory, także odnoszenie się do różnych wydarzeń, ale takim bardziej językiem poetyckim. I najprawdopodobniej ten czterdziesty dziewiąty rozdział może być późniejszym dodatkiem czy tym wkładem redaktora, który analizując te poszczególne wydarzenia z Księgi Rodzaju, z życia patriarchów Jakuba, Józefa, braci Józefa, odnosi się do tego, jak po wiekach żył naród izraelski, co go spotkało, czego doświadczało poszczególne pokolenie. I teraz szukamy, dlaczego tak się mogło stać. I to mo- mogła być taka nota redakcyjna, że no, szukamy początku, szukamy genezy tego wszystkiego i dlatego, że ci synowie żyli tak, a nie inaczej, to potem pokolenia tym się charakteryzują, czym dani założyciele, dwunastu synów Jakuba. I także jeszcze raz o, to, o tym przypominam, że nawet jeżeli było tak, że ten czterdziesty dziewiąty rozdział został dodany trochę później, bo e, różni się językowo, to nad tą całą redakcją, nad tym wszystkim dziełem powstawania Pisma Świętego ostatecznie czuwa Duch Święty i my przyjmujemy to z wiarą. I mamy to porównanie. Rubenie, tyś moim pierworodnym, czyli pierwszy pierworodny yy, syn Izraela. Moją mocą, księciem moich dzieci, nieustępliwy wytrwałości, nieustępliwy w zuchwalstwie. Z jednej strony on właśnie pokazuje tę radość, że mu się urodził syn, pierwszy syn. Ale moi drodzy, także to, że on był najstarszy, to, że on szybko wiekowo, chronologicznie właśnie dojrzał, dorósł, czuł się na siłach, silniejszy od swoich braci, w jakimś sensie może chciał się czasami mierzyć z ojcem, to go doprowadziło do pychy, do tego zuchwalstwa. I to jest ciekawe porównanie w tym czwartym wersecie. Jak woda się spieniłeś, lecz wrzeć nie powinieneś. Jak woda się spieniłeś, lecz wrzeć nie powinieneś. Mamy tutaj bardzo ciekawy obraz, taki trochę poetycki obraz tej gotującej się wrzącej wody. Czyli co pokazuje ta wrząca woda? Z jednej strony mamy tutaj pozytywne określenie i ja do tego się najpierw odniosę, a potem przejdziemy do tego, określenia negatywnego, które jest związane z tym wersetem. Święty Jan Maria Vianney powiedział, że muchy nie lecą do gotującej się wody, do wrzącej wody, ponieważ ona jest pełna tego gorąca. I tak samo nasza wiara, nasza miłość powinna być pełna tej, tego żaru, tej gorliwości do Pana Boga. Też wtedy szatan nie będzie miał na nas takiego mocnego oddziaływania. Czyli to jest ten pozytywny obraz gotującej się wrzącej wody, ale my się odnosimy do tego negatywnego. Czyli jaki mamy negatywny obraz gotującej się wody? To jest taki, że woda, która się nie gotuje, woda w jakimś naczyniu, w jakiejś szklance, w jakimś, w jakiejś misie jest stała. Czyli jest spokojna, jest ustabilizowana, a ta, która się gotuje, bulgocze, to ona tak, prawda, podskakuje. Nie ma tej stałości, nie ma tej równowagi, nie ma tej stabilności od strony takiego obrazu. Dalej też ta gotująca się woda, ona no, może poparzyć. Może poparzyć i też może poranić przez to oparzenie. Kolejna sprawa, ona wyparuje. Ona może wyparować, jak mamy w jakimś naczyniu, w jakimś garnuszku, garnku gotujemy na kuchence wodę, ona wyparuje, nic nie zostanie. Czyli tak samo ktoś jest taki mm, porównany do tej gotującej się wody, tutaj ma to charakter tego zuchwalstwa, tej pychy, że komuś woda sodowa uderzyła do głowy. I moi drodzy, ktoś właśnie chciał już z tego garnka, z tego garnuszka wyskoczyć, ale tak naprawdę nic nie zostało, bo wszystko wyparowało. Czyli mamy pewną stratę. Mamy tutaj to, co jest negatywne. I dlaczego tak się stało? Bo dlatego, że był najstarszy, może pycha mu zaczęła za bardzo uderzać. Tyś bowiem wszedł do łoża swojego ojca, skalałeś wtedy posłanie, z którego wyszedłeś. Właśnie. E, on wtedy współżył z jedną z drugorzędnych żon, Jakuba. I moi drodzy, ojciec to sobie zapamiętał, to było wielkie znieważenie, to była wielka zniewaga. Chociaż on na początku może o tym jakoś nie mówił, to potem naprawdę ta zniewaga ojca zaważyła na tym, że on był na ogromnym, na ogromnym minusie. I właśnie pycha, ta postawa, postawa pokory, postawa pokory otwiera nas na Bożą łaskę, po pierwsze, bo Pan Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje, jak mówi Pismo, ale też jest właśnie dolina. Im człowiek bardziej się uniża, im ta dolina jest większa, tym zmieści się w tej dolinie więcej wody, więcej Bożej łaski. A ze szczytu z góry wszystko spływa, wszystko spływa, Boża łaska. Pan Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. I także w relacjach międzyludzkich. To jest czasami trudne, oczywiście, ale człowiek pokorny może być bardziej łagodny, może więcej zyskać, może nawiązać lepsze relacje, może te relacje, jeżeli jest pokorny, szybciej naprawić, szybciej się dogadać, ponieważ swoją ambicję, swoją pychę, swoją ego gdzieś tam chowa na drugi plan. I to jest niesamowicie ważne. Także gdy mamy dyplomację, gdy mamy, gdy szukamy jakiegoś porozumienia, nawet w małżeństwie, żeby się przeprosić, naprawdę pokora pomaga wygrać małżeństwo, rodzinę, pracę, wiele, wiele spraw. Zatem dzięki pokorze naprawdę od strony duchowej, społecznej, rodzinnej możesz dużo, dużo zyskać, a Ruben przez brak pokory, przez zuchwałość i pychę stracił. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, dodaj mi pokory. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Proszę o polajkowanie, udostępnienie. Niech, moi drodzy, ta świadomość daru pokory dociera do jak największej ilości osób. Na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.